Dzień dobry Państwu. Chodzimy w maskach, ja co prawda zdjąłem, w rękawiczkach, odizolowani, odseparowani, trochę zagubieni, chociaż odnajdujemy się coraz lepiej w tej trudnej sytuacji. My też musieliśmy zrezygnować z wielu naszych planów, między innymi ze spotkania promująco, promującego książkę Michała Komara SKRYWANE. Nie wiemy, kiedy się spotkamy w rzeczywistości kawiarni, sal koncertowych, sal teatralnych, dlatego postanowiliśmy w maju spotykać się w tym wymiarze wirtualnym i właśnie dziś zaczynamy serię rozmów poświęconych właśnie tej powieści, która jest naszą nowością, taką nowością czasów zarazy, czasów trudnych. I myślę, z tego powodu też książka spotkała się już do tej pory z bardzo, bardzo dobrym przyjęciem, z ciekawymi recenzjami, ciekawymi omówieniami. A mam nadzieję, że seria tych rozmów z różnymi ludźmi, z różnych środowisk, z różnych pokoleń da Państwu namiastkę możliwości rozmowy z Michałem Komarem i nasi goście będą jakby trochę zamiast i w naszym imieniu zadawać te pytania naszemu gościowi. Zatem zapraszam do wysłuchania naszych rozmów. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję do zobaczenia wkrótce. Tomasz Brzozowski, wydawca Czuły Barbarzyńca Press.
Powieść, kryminał filozoficzny, a językiem oświeceniowym powiedziałabym powiastka filozoficzna SKRYWANE, kryje w sobie niezwykle dużo wątków i tematów, ale dla, dla snutych misternie przez Pana intryg renesansu bardzo znaczącym są ośrodki naukowe, które w tej książce wraz z głównym bohaterem poznajemy. Mamy Collegio Romano w Rzymie, do, na które zostaje wysłany błazen przez legata Commendone, żeby kształcić się w, no, w średniowiecznych naukach wyzwolonych, czyli muzyce, tańcu i, i filozofii.
I, i błazeństwie.
Mamy... <laughs> Otóż to. I czy w związku z tym, że przywołał już Pan kategorię błazeństwa, a na kartach tej książki e, mamy możnowładztwo świętego oficjum, które jest skontrastowane z ośrodkami naukowymi. Jaki był cel? Jaki był cel używania i przeprowadzania tej opowieści przez ośrodki naukowe Europy?
Bo wydało mi się, że w naszej epoce ośrodki naukowe promieniują dokładnie w taki sam sposób, jak w czasach renesansu.
Mhm.
To były takie zamknięte burwy, które, pośrodku których naukowcy wymieniali niezwykle cenne, mądre, odkrywcze uwagi. I nic z tego nie wynikało. To znaczy wynikało sporo, gdy się popatrzy na to z perspektywy stulecia. Natomiast proszę przypomnieć sobie, co się stało z dziełem Kopernika. Umarł, rzecz została wydana, on to ukrył przecież. Potem na kilkadziesiąt lat pośród rozmaitych ludzi nauki, owszem, problem, pytanie postawione przez Kopernika rzeczywiście ożywiało dyskusję, ale nie wynikało z tego nic na zewnątrz.
Mhm.
I wydaje mi się, że podobnie jest dzisiaj, skoro mamy do czynienia ze wzrostem, z tego co wiem, grup płaskoziemców, przeciwników szczepień i tym podobnych. To jest dokładnie, znaczy wydaje mi się, że to jest proces bardzo podobny. Proszę pamiętać, kiedy Vesalius odkrywa dzięki pierwszej sekcji, jaką dokonał, że żuchwa ludzka nie jest taka sama jak żuchwa owcy, owcy i że Galen nie miał racji, tak? To odkrycie to ma walor odkrycia kopernikańskiego.
Mhm.
I w dodatku Vesalius jest na moment przed potępieniem, bo zakwestionował coś, co uchodziło za, za dogmat. Konsekwencje tego odkrycia były gigantyczne, tylko nikt nie chciał na to spojrzeć na zewnątrz. Ciągle mi się wydaje, że żyjemy w epoce, która jest niezmiernie podobna do, niezmiernie podobna do tamtej epoki, kiedy już wiemy, że wiedza, którą dysponujemy, ta przeszła wiedza jest niewystarczająca, jest niestosowalna, a nie wiemy, co będzie w przyszłości.
Mhm. Główny bohater y, Skrywanego, medyk wykształcony na Uniwersytecie w Louvain, y, poszukuje i zostaje w, w, wkręcony w intrygę i jego naczelną, naczelną zasadą jest od, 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 odfałszowanie rzeczywistości. Znaczy jego celem jest życie w prawdzie. Tylko czym jest prawda? Czym jest prawda dla, dla, dla... Bo na kartach Skrywanego ona jest... Pan operuje niezwykle sprawnie sylogizmami, pokazując, że prawda i fałsz mogą się znosić nawzajem.
Jeden z bohaterów tej, tej, tej powiastki mówi, że będzie od tej pory, to jest zawodowy oszust, mówi, że od dnia dzisiejszego będzie stosował strategię prawdy. No i tak jest. Okazuje się, że prawda może też służyć kłamstwu i na odwrót.
Mhm.
Kłamstwo niekiedy zaczyna służyć prawdę przez to, że demistyfikuje świat. A mój bohater Ma jeden cel w gruncie rzeczy w życiu, żeby zachować się w miarę przyzwoicie w sytuacji, która nie sprzyja przyzwoitości.
Mhm.
I e, płaci za to dosyć dużą cenę. Płaci cenę za swoje bezpieczeństwo. E, a przecież jest starym człowiekiem i chciałby żyć, dożyć spokojnie do śmierci.
Mhm.
Tym bardziej, że mu się chwieją e, zęby w żuchwie, chciałby mieć miękkie, mię, miękkie potrawy, chciałby się napić wina i chciałby jakoś tak dożyć sobie. No, a świat mu przeszkadza.
<laughs> Świat mu przeszkadza, bo jest zwodzony. Na kartach tej książki czujemy się zwodzeni przez Micha- Michała Komara sylogizmami, które siebie nawzajem znoszą. Czujemy się zwodzeni własnym umysłem, ale zastanawiam się bardziej, czy własnym umysłem, czy tym, że inni nas zwodzą.
Inni nas zwodzą. Stara, chcielibyśmy. Chcielibyśmy żyć w prawdzie. Nagle okazuje się, że spotkanie z kimś, z innym, i zawsze tą prawdą owocuje. Że inni to nasz los, że to jest dialog, że to jest dramat, że to jest zwichnięcie tej prostej ścieżki albo odcięcie ścieżki losu. Stajemy się zdezorientowani, a chcielibyśmy się trzymać samych siebie, bo uważamy, że jesteśmy jedynym źródłem prawdy. I tu się zaczyna kłopot.
Mhm. Niezwykłe w tej książce jest to, że na jej kartach nie rozstrzyga pan aksjologiczno-ontologicznych dylematów, tylko sączy pan <laughs> po trochu argumentacje, które, tak jak mówiłam, się z- znoszą. Jest w niej dużo ironii, jest w niej dużo cynizmu, ale na końcu pojawia się takie zdanie, które teraz zacytuję, całkiem niepozornie na- napisane w, w jednym z rozdziałów na stronie sto dziewięćdziesiątej, uważam, że, że kluczowe. Powiadają, że brak zaufania do bliźnich odbiera nam przyjemność obcowania ze światem. Jest to, <laughs> wydaje mi się, jakieś clue, yy, clue dla, dla głównego bohatera, dla jego ocalenia.
Tak, on, on chciałby, on chciałby ocalić się przez prawdę. E, powiadają, że tak właśnie jest. E, ale też mój bohater przez cały czas obserwuje ludzi, którzy chcąc uchronić własną prawdę od, od uderzeń świata zewnętrznego, popadają w fałsz. Na tym polega dramat, tak mi się wydaje, ludzkiego bytowania. I wie pani, ta, taka, takie pojęcie usprawiedliwionej zbrodni dosyć dużo tutaj tłumaczy, beatum scelus, prawda?
Mhm.
Zbrodnia, która jest, posiada sank- sankcję sakralną, Jak to rozwikłać? Jak usprawiedliwić zbrodnię niebiosami? Bo owszem, znamy setki przykładów historycznych takiego usprawiedliwienia. Jednak zawsze pozostaje niedo, nie, nie, niedosyt, kiedy staramy się to zgłębić tak do końca. Czy rzeczywiście kierowało tym zbrodniarzem, kierowało poczucie misji, natchnienie niebieskie, czy też załatwiał własne interesy, powołując się fałszywie na, na sankcje.
Mhm.
Nie rozwikłamy tego nigdy. Nigdy.
Na kartach tej książki pojawia się wątek zwodzenia przez, przez innych i tego, czy to zwodzenie jesteśmy w stanie obronić, gdy tą kategorią, o którą walczymy, jest własne życie, bo tak naprawdę sieć intryg w, w książce bardzo często kończy się dramatycznie dla wielu bohaterów, znaczy śmiercią. No, ratując, wchodząc w, w tkaną przez pana misternie pajęczynę intryg, tak naprawdę ostatecznie próbują ocalić samych siebie i to jest, to nas zastanawia, czy moralnie jesteśmy w stanie być zbrodniarzami, być fałszerzami po to, by ocalić własne życie, będąc wcześniej wplątanymi w sieć intryg, którymi no, na kartach tej książki dyryguje jednak święte oficjum.
Ale święte oficjum jest jednym tylko z elementów. Innym element, elementem jest ta niesłychana żarłoczność życia. Ta pozainstytucjonalna fascynacja skrajnościami, fascynacja ciałem, winem, dionizyjskością. Bo przecież to jest ta epoka. To jest też nasza epoka. Z tych niesłychanych porywów dionizyjskich, które obserwujemy dookoła nas. Proszę.
<laughs> Chciałam się dowiedzieć, ponieważ y, zarówno książka SKRYWANE, jak i Wtajemniczenia tętni od potraw. I y, ja cały czas się zastanawiam, czytając obydwie z nich, czy, czy jedzenie jest dla Pana próbą y, przełamania kartezjańskiego dualizmu i odnalezienia tej, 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 tej szyszynki, czyli łączności ciała z umysłem, czy może tak jak u Prousta jest to, y, jest to proces przypominania sobie, odkodowywania pamięci.
Nie wie pani, ta filiżanka herbaty i Magdalenka. No, każdy ma Magdalenkę, na jaką go stać. Tak? Mnie się kojarzy z przeszłością kromka chleba posypana cukrem. W moim dzieciństwie na dziedzińcu Germantów to właśnie podawano. Smak chleba i lubelskiego i posypanego cukrem, <laughs> więc to nie jest proste. Natomiast jedzenie jest czymś tajemniczym. Jest taką niezbywalną częścią Z doświadczenia zmysłowego ludzkiego, bo uruchamia wszystkie zmysły.
Mhm.
Uruchamia wzrok, uruchamia zapach, smak, niekiedy słuch i pożądanie. Pożądanie. Głód jest rodzajem pożądania.
Mhm.
Człowiek bez jedzenia, człowiek, o którym nie wiemy, co je, co jadł,
Mhm.
o czym śnił, nie jest pełny. Więc y, y, warto zawsze zbudować, zbudować postać, która, która je, która pije.
Mhm.
Y, to nie musi być alkohol.
<laughs>
To może być niekiedy mleko, woda. Y, skrzywienie, kiedy woda jest niesmaczna. Y, zdarzały się przypadki w historii, że ludzie pili wodę zgniłą. Nie, może. Z tego trzeba wysnuwać wnioski.
Na końcu zapytam, ponieważ y, rozpoczęliśmy od, od, od y, ośrodków nauki, które w, w czasie, o którym opowiada Pan, y, czyli w dobie renesansu, były przeznaczone dla mężczyzn, ale w tej książce niezwykle ważną y, funkcję, funkcję, niezwykle ważnymi postaciami są kobiety. Jest Antonia, y, która zostaje skazana na karę śmierci za to, że czyta Pismo Święte w języku plebsu. Jest Angelika, która jest miłosiernym sercem. Zostawiamy widzom, słuchaczom i, i, i czytelnikom rozwikłanie tej zagadki. Ale jest też Wiktoria Colonna. Jest też wspaniała postać.
Wspaniała postać.
Jest, jest Tulia di Aragona. Są to kobiety z jednej strony miłosierne, a z drugiej te, które swoje wykształcenie pozyskały tym, że były z, z, z bogatych rodzin, tudzież były kurtyzanami. Tulia di Aragona jest córką najpiękniejszej kurtyzany Rzymu i właśnie dzięki temu jest w stanie uczyć się poezji, muzyki, śpiewu i tańca. Czy, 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 czy dla Pana kobiecość w tej książce jest, jest jednoznaczna? Bo dla mnie absolutnie nie.
No, zadała mi pani miażdżące pytanie.
No, przepraszam, na koniec.
Dla mnie, dla mnie, dla mnie kobiety są pełnią. Dla mojego bohatera też.
Mhm.
Są pełnią nieosiągalną. Wiktoria Colonna, która inspiruje Michała Anioła, która jeździ z nim do kardynała Polo, żeby go przekonać o, o słuszności pewnych zasad religijnych.
Która unika w gruncie rzeczy oskarżenia tylko dlatego, że umrze.
Mhm.
Tak jak z Michałem Aniołem to było. Kardynał Pol, który popełni samobójstwo, ponieważ się, się obawia akcji Świętego Oficjum. Tak, ona jest pełna.
Mhm.
Jest pełna w swojej cielesności. Jest pełna w swoim intelekcie. Jest całkowita. Więc y, y, ja w ogóle, wie pan, ja jestem feministą. Ja w ogóle uważam, że, że kobiety są w gruncie rzeczy lepsze od, od mężczyzn. I że to one wzbudzają sny, marzenia, a nie mężczyźni.
<laughs> Czyli, czyli jak mówimy o snach i marzeniach i o kategorii pamięci w tej książce, to jest to, to, jest to, co nas zbliża do prawdy o nas samych. Prawda? Ta pamięć, odkodowywanie i przypominanie. I, i, i to jest wielka tajemnica kart tej książki.
Niech pani zwróci uwagę, niech pani zwróci uwagę na, na Petrarka. Petrarka pisał o Laurze właściwie przez całe swoje życie i o niej myślał. Dante napisał ten swój tomik, tomik wierszy, dwa razy widząc Beatrycze. On ją dwa razy w życiu widział, po pół godziny.
Mhm.
A mieszkali w odległości sześciuset metrów. I kochał ją do końca.
To dlaczego ostatecznie, jeszcze zapytam na koniec, główny bohater książki SKRYWANE Medyk jest niczym Wilhelm z Baskerville u, u Umberto Eco, jest, jest, jest jak mnich. Dlaczego, dlaczego nie towarzyszy mu kobieta, ani tęsknota za tą kobietą?
On tęskni ciągle za kobietą, która została zabita.
Jako powód.
I jak już go raz to dotknęło, to może się boi, że znowu na kogoś ściągnie nieszczęście.
Mhm. No.
Bo on chce być bardzo przyzwoity, a nie zawsze mu się to udaje.
Myślę, że to jest wspaniała puenta.
Dziękuję.
<laughs> Bardzo dziękuję.